Składniki na biszkopt. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Białka przekładamy do czystej, suchej miski i ubijamy. Następnie stopniowo dodajemy cukier, cukier wanilinowy i miksujemy jeszcze przez chwilę, aż masa stanie się gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i miksujemy, aż masa będzie puszysta i jasna. Do mąki dodajemy łyżeczkę proszku do pieczenia, mieszamy. Na pianę z jajek przesiewamy mąkę, dodajemy mak i delikatnie mieszamy szpatułką do połączenia składników. Ciasto przekładamy do przygotowanej blaszki wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównujemy i wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu sześćdziesięciu stopniach na funkcji termoobieg przez około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Po wyjęciu z piekarnika odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Krem kokosowy. Wiórki przekładamy do blendera i miksujemy. pięćset mililitrów mleka wlewamy do rondelka, dodajemy cukier puder i mleko gotujemy. Pozostałe mleko wlewamy do miski, dodajemy budyń, mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną i dwa żółtka. Mieszamy mikserem do połączenia składników. Rozmieszany budyń z mąkami dodajemy do gotującego się mleka i gotujemy gęsty budyń. Energicznie mieszamy. Budyń ściągamy z ognia, dodajemy zmielone wiórki kokosowe, mieszamy. Nakrywamy go folią spożywczą i odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Ma mieć temperaturę pokojową jak masło. Ananasa osączamy, zachowując syrop. Upieczony biszkopt wyciągamy z blaszki, ściągamy papier do pieczenia i odkrajamy przypieczoną skórkę z wierzchu. Biszkopt przecinamy na dwie równe części.
Jedną część biszkoptu wkładamy z powrotem do blaszki. Syrop uzupełniamy wodą do trzystu mililitrów. Połową syropu nasączamy biszkopt w blaszce. Biszkopt odstawiamy i skończymy krem kokosowy. Masło ucieramy mikserem przez około trzy minuty. Stopniowo dodajemy budyń kokosowy. Ja budyń do masy maślanej dodałam w sześciu partiach. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. Na biszkopt w blaszce wykładamy połowę kremu kokosowego. Robimy to stopniowo. Na kremie układamy ananasa. Ananasa położyłam w całych plastrach, ale radzę go pokroić. Będzie się wygodniej kroiło i wygodniej jadło. Dociskamy go do kremu. Na wierzch wykładamy pozostały krem kokosowy. Wyrównujemy. Ciasto przykrywamy drugim kawałkiem biszkoptu. Dociskamy i nasączamy go pozostałym syropem. Krem śmietanowy. Galaretkę zalewamy szklanką gorącej wody, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, mieszamy, aż się rozpuści i odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Na patelnię przekładamy łyżkę masła, łyżkę cukru i stawiamy na gazie. Podgrzewamy, mieszając, aż cukier i masło się rozpuszczą. Dodajemy wiórki kokosowe i prażymy, aż wiórki kokosowe ładnie się przyrumienią i zaczną pachnieć. Ściągamy z ognia, przysypujemy na talerzyk i odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Wracamy do kremu śmietanowego. Śmietankę kremówkę ubijamy z cukrem pudrem. Stopniowo wlewamy lekko tężejącą galaretkę. Cały czas miksujemy. Gotowy krem śmietanowy wykładamy na ciasto w blaszce. Wyrównujemy.
Wierzch posypujemy ostygniętymi wiórkami kokosowymi. Ciasto wstawiamy do lodówki na całą noc. Schłodzone ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki i kroimy na spore prostokąty. Ciasto jest bardzo smaczne, łączy w sobie wiele smaków. Polecam! Każdy kawałek ciasta możemy jeszcze ozdobić bitą śmietaną i marcepanem. Marcepan krótko zagniatamy i podsypując cukrem pudrem wałkujemy.
Sunshine, blue skies. I gotta cry.
Wycinamy z niego gwiazdki.
Supposed to cry. Listen.
Gwiazdki możemy ozdobić srebrnym barwnikiem spożywczym w proszku. Kawałek ciasta dekorujemy kleksem zbitej śmietany i gwiazdką marcepanową. Życzę smacznego! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie.
I gotta cry. I wanna go outside.